Au. Tato, uważaj. Ech, dobrze. Jak ci się podoba twój pokój? No, jest strasznie ładny. Tak mi się podoba, że... No nie wiem. Zawsze o takim marzyłam, wiesz? To dobrze. Będziesz miała jeszcze więcej roboty, bo trzeba będzie się rozpakować. Dobra, skończ. A ty w tym czasie się rozpakujesz. Dobra, ja ci przyniosę od razu ciuchy. Dzięki, tato. Dobra, teraz trzeba będzie to rozpakować wszystko. Jezu. To może damy tu? Mhm, tak, to będzie dobrze. Ach. Jakoś się z tym uporałam. No dobra. Teraz co by tutaj porobić? Może zawołam rodziców. Już! Już skończyłam. To dobrze. Jak już skończyłaś, to rób co chcesz. Masz już swój pokój. Wakacje jeszcze trwają, bo niedawno skończyłaś szkołę. Dopiero pod koniec wakacji będziemy mogli ci wybrać szkołę. Dobra, czyli co mam teraz robić? Co chcesz? I jeszcze jedno, szykuj się po... No to jak mam co robić, co chcę, to... Wiem, pójdę na fejca, zobaczę, czy jest. Czy w lekcji jest. <laughs> Jest. <laughs> LOL. Matko. Która to godzina? Muszę kończyć? Okej, ja też. Ja też, pa. Pa. Dobra. Jezu, ale późno. Dobra, będę musiała się już kłaść spać.
Tą ręką nie.
No to idę spać. O, jutro mnie czeka pełno roboty.